O kurwa! Trzymasz go?
Nic mi nie jest.
Nie! Trzymam go!
Mam to, kurwa!
Trzymam chuja kładem!
Nie!
A ja mówię, już go widziałem, za wolno szedł! Trzymam go, kurwa, Błażej!
To się wypełzam.
Na stelaż się przyjąłeś? Jak mi coś zepsułeś w koniec, to się wkurwię. <laughs> Dobrze!
Uśmiechnij się, jesteś w ukrytej kamerze.
Dobra, weź to było.
Dobra, trzymaj go teraz, bo on je...